Czołem ludziska! Z tej strony Staszek, gramy dalej w Plague Inc. Evolved. Dzisiaj zagramy wreszcie w pierwszy oficjalny scenariusz, a mianowicie będziemy grali Czarną Śmierć. Tak jak kiedyś w 1300 którymś tam roku Czarna Śmierć zdziesiątkowała ludność, tak teraz spróbujemy Czarną Śmiercią zrobić dokładnie to samo, czyli powybijać jak najwięcej ludzi się da. Więc zaczynamy grać. To nietypowy scenariusz jest oczywiście. Chociaż nietypowy scenariusz, ale gra będzie wyglądać dość typowo. Ja już sobie że tak powiem, rzuciłem oko na Czarną Śmierć. Dodałem sobie oczywiście standardowo geny, które posiadam, czyli mamy zmniejszoną szansę na mutację, choć wydaje mi się, że zamienię to jednak na zwiększoną szansę na mutację, ponieważ czemu nie? Wstawimy jednak darwinistę, to się może przydać bardziej, szczególnie, że będziemy mogli jeszcze mieć bonusy za dewolucję w razie czego. Oczywiście mamy tu jeszcze aerocyd, czyli drogą powietrzną się zaraża i bonus w klimacie wilgotnym, w razie czego, gdybyśmy chcieli. Kontynuuj! Dobrze, poziom normalny, standardowo. Nazwijmy swoją zarazę teraz, moi drodzy. Pomysł będzie zaczerpnięty z pomysłu Marcina Horwata, a pomysł brzmi następująco: kawofilia. Kawofilia. Dlaczego kawofilia mi się spodobało? Ponieważ jak zazwyczaj mówi się na kawę. Na kawę mówi się mała czarna. A więc z tego wychodzi mała czarna śmierć. Bardzo mi się ten pomysł spodobał, jest sprytny, takie właśnie lubię, więc wielka piona dla ciebie, Marcinie. Czyli teraz wszyscy będą się zapijali kawami, będą po prostu, że tak powiem, wyciągać kopytka albo inne kluski śląskie, w sensie, bo kopytka to takie kluski, nie? No ale to chyba wiecie, więc <laughs> nie muszę wam takich rzeczy chyba tłumaczyć, nie? Dobra, kawofilia, tak, czyli, że tak powiem, zapijamy się kawą, podnosimy ciśnienie, ciśnienie robi i do góry, że tak powiem, skacze, jak lama po prerii, czy tam koza, czy inny dziki bawół. Preryjny, taki co w sensie takie kozy są na ścianach górskich, one tak sobie skaczą i potem łamią nogi i z nich przysłowia robią, że sobie złamały nogi ogólnie. Dobra, bo zaczynam pierdzielić głupoty, <laughs> widzę, że coś dzisiaj mam jakąś taką... Jestem lekko pobudzony chyba, tak mi się wydaje. Właśnie może dlatego, że robimy kawofilię, wiadomo, że to pobudza również umysł. Dobrze, lećmy, moi drodzy, czarna śmierć, czarna śmierć. Białe narodziny, czarna śmierć, prawda? Czyli próbujemy teraz starym, bardzo poczciwym zarazkiem wypierdzielić wszystkie, wszystkie ludy w kosmos. Ale jeszcze, zanim zacznę tutaj wybierać lokację początkową, szybko wam pokażę podsumowanie. Teraz widzicie podsumowanie mojej pierwszej rozgrywki. Tak sobie nalajcie, zobaczyłem, o co chodzi w Czarnej Śmierci. I co zobaczycie za chwilę. Wystartowałem z Brazylii. Wszystko szło całkiem pięknie, całkiem ładnie, skutecznie i prawie udało się wygrać. Jak widzicie, 55%, na 55% zatrzymało się badanie, ale co? Wszystko się stało czerwone oprócz jednego państwa, jednego kraju, jednego kurna w tym przypadku nawet kontynentu, jakiego oczywiście chromolona przez stado zdziczałych jeleni Grenlandia. Także jedź mnie, panie, z tym podsumowaniem, proszę bardzo, wracamy do gry. Zaczynamy z Grenlandii, nigdy w życiu jeszcze nie zaczynałem z tego miejsca, więc jako że Grenlandia mnie bardzo poirytowała, że tak bardzo odporna chciała być, to zobaczymy, moi drodzy, jak uda się zacząć w ogóle tę grę z Grenlandii. Jeszcze takich rzeczy nie robiłem, nie wiem, czy taka rzecz w ogóle jest inteligentna, czy niezbyt. Jak się okaże, że jest kiepsko... Aha, okej. Panika wokół sokowirówki utworzonej w drukarce 3D, to tak a propos. Nowa sokowirówka zakazana w 17 państwach. Władze państw starają się ograniczyć dostęp do plików CAD. Pliki CAD to oczywiście są pliki na przykład do AutoCADa, tak? Nawet tutaj jest taka cząstka, zawiera się w słowie AutoCAD, czyli programu do szkicowania głównie. Dobra, moi drodzy, czyli tak, Grenlandia, wykańczamy pingwiny kawą, bardzo inteligentnie, ale zobaczmy, jak wyglądają drzewka. Więc tak, drzewka rozprzestrzeniania się, zobaczcie, a najważniejsza rzecz, zobaczcie na paski. Już teraz, na samym początku gry, dotkliwość jest niemalże w połowie, zaraźliwość zaledwie, no, w 1/4, może w 1/5, śmiertelność również, gdzieś tak w 1/5, 1/6, więc zaczynamy z grubego C, chociaż w sumie w tym przypadku z grubego K. Objawy też zobaczcie, mamy już jakieś tu objawy, że tak powiem, pojawione objawy. No wiecie o co chodzi, muszę wam tłumaczyć pewnie. Czyli mamy już śpiączkę, mamy gorączkę, martwicę i dymienicę. Takie rzeczy są już tutaj gotowe, możemy resztę rozwijać z czasem, jak widzicie. Więc wydaje mi się, że rozwiniemy sobie spokojnie pocenie się i jeszcze wysypkę, ponieważ pocenie się akurat jest dobre, bardziej niebezpieczne w zimnych krajach, więc bardzo spoko. W rozprzestrzenianiu się mamy pchły, od pcheł musimy zacząć, potem wchodzimy na gryzonie i możemy jeszcze bardziej się rozprzestrzeniać przez pchły. To będziemy musieli zrobić. W umiejętnościach mamy tutaj podstawowe drzewka, chociaż tutaj to drzewko jest bardziej rozwinięte w przetasowaniu, tutaj można je budu robić, żeby jak najtrudniej było je wyleczyć i to będziemy musieli skupiać na tym miejscu. Ale mamy też również takie specjalne rzeczy, jak tutaj mamy dżumę dymieniczą, która zakaża układ limfatyczny, odzwierzęce i śmiertelne, okej. Tutaj będziemy mieli przenoszone drogą powietrzną i zjadliwe, czyli wysiadają nam płuce, bo to dżuma płucna i mamy dżumę jeszcze posocznicową, która się, że tak powiem, rozwija w krwiobiegu. Jest rzadka i bardzo śmiertelna, więc takie ciekawe rzeczy tutaj są, które teoretycznie nie zmieniają nic w paskach, a po prostu dają coś, co nie za bardzo można powiedzieć dokładnie, co dają. Zobaczymy, jak to wpłynie na rozgrywkę. Przede wszystkim teraz będę chciał zebrać, żeby mieć więcej, że tak powiem, bonusów do pcheł, ponieważ pchły przenoszą się zazwyczaj we włoskach kawy, prawda? To wszyscy wiecie, wszyscy wiecie, że pchły się rozwijają we włosach, kawowych włosach. Dobra, mamy już pchły, a żeby było ciekawe, to tu jest bardzo śmieszna ewolucja.
Ucina mi zaraźliwość, ale zmniejszając zaraźliwość, ocalałe pchły są odporne na syntetyczne środki owadobójcze. Więc mimo, że zmniejszamy zaraźliwość, to one są bardziej odporne. Także to jest też ciekawe podejście. Zobaczymy, jak to się, że tak powiem, rozwinie. Przede wszystkim dla mnie najważniejsze jest to, żeby móc zacząć przede wszystkim inwestować jak najszybciej w drogę morską. A droga morska się tutaj pojawi po pewnym czasie. Prawdopodobnie na początku będę musiał się skupić na... Rozumiem biegunkę. Skupić na szczurach. Okej, biegunka. Czy ja w ogóle mam tutaj już rozwiniętą biegunkę albo coś w tym stylu? Prawdopodobnie nie. Jeszcze nie pamiętam dokładnie, gdzie ta biegunka była. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj, ale mogę się mylić. W każdym razie, jeżeli będziemy rozwijać biegunkę, no to sorry, ale oni będą na to przygotowani. Potrzebujemy 10 punktów. 10 magicznych punktów choróbskowych, żeby móc... Mamy pierwszego martwego. Żeby móc, o właśnie, rozwinąć, proszę bardzo, tutaj szczurki. To jeszcze nam nie pozwala rozwijać niestety pływania. Nie pamiętam, co dokładnie mi włączyło, że tak powiem, nowa niepokojąca choroba. Dobra, jesteśmy wykryci. Nie pamiętam dokładnie, co wpływało na rozwinięcie kurka wodna tego, no, tego rozprzestrzeniania się po wodzie. Kawofilia zaraża setki, ale tylko niestety pingwinów, które nałogowo piją kawę. I Eskimosów. Czy ogólnie igla są już teraz czarne, a nie białe. Dzień świadomości o kawofilia. A tam organizacje charytatywne próbują jakby społeczeństwo... Nowa Gwinea, rozpoczęto pracę nad lekiem. Społeczeństwo zaczęło być przygotowywane na to, że hej, jest coś takiego jak taki syf i może, że tak powiem, się ogarniecie. Ha, żebym ja pamiętał, co ja tutaj powinienem ogarnąć, żeby mi się pojawił ten, nie pamiętam jak to drzewko tutaj, że tak powiem, przybliżyć, a raczej w ogóle je pojawić. O, to jest całkiem spoko, znaczy zaraźliwość całkiem niezła, mimo że są owrzodzenia skóry. Więc wydaje mi się, że polecimy w to, ponieważ czemu nie? Będę musiał się jeszcze skupić na tym, żeby tutaj trochę odporność na leki od razu wybić. Zmniejszyć. Ale najważniejsze jest to, żeby oni z tej Grenlandii się ewakuowali, zanim wszyscy wymrą. Zobaczymy, czy to... O, immunosupresja. Czy to w ogóle jest możliwe? Jak nie, zaczniemy od początku. Immunosupresja. Owrzodzenia? Nie. Gdzie to było? Gdzie to było? Immunosupresja. Zobaczymy, co to robi. Śmiertelność. Objawy. Powiem wam szczerze... Tak, chcę to dewoluować, bo to nie za bardzo, chyba za szybko idziemy w dotkliwość i śmiertelność. Ja chwilę jeszcze poczekam z tym. Dobra, immunosupresja dała mi dodatkowe punkty. Dobra, Grenlandia. Jest was dużo. Kawofilia zaraża tysiące, tylko jeszcze mi chodzi o to, żeby zaczęli stąd wypływać. W cholerę.
Wypływajcie mi stąd w cholerę. Okej, no dobra, nie, to wciąż jeszcze jest to samo miejsce. Dobra, spróbujmy zainwestować w pchły, zmniejsza zaraźliwość, ale będą bardziej odporne na klimat. To mi nie pokazało drzewka z lataniem. Nie pamiętam dokładnie, co to robiło. Zobaczymy, czy w ogóle jesteśmy w stanie się stąd wynieść, zanim wszyscy zginą. <laughs> Na Grenlandii. Tego jeszcze nigdy nie praktykowałem, więc się zaraz okaże. O! Udało się! Dobrze! Okej, jesteśmy w Rosji. Ciekawe, dlaczego akurat w Rosji i to nie statkiem, chyba. A nie, jest statek, tutaj gdzieś popłynął. Dobra, jest statek, który się wyniósł. Jest dobrze, wreszcie się wynieśliśmy. Więc teraz jeszcze zwiększymy, że tak powiem, żebyśmy sobie bardziej radzili. Tu też jakiś czerwony statek popłynął. Żebyśmy sobie bardziej radzili w zimnych terenach, ponieważ wiadomo, że kawa zimna to niedobra. Więc dlatego trzeba się przystosować do tego zimna, żeby kawa zimna też była dobra. Nie pamiętam, czy to latte, czy jakaś inna. W ogóle kawy nie pijam ogólnie, więc nie za bardzo się ogarniam, która z tych kaw to jest zimna kawa. Czas pokaże, czy to zadziała. Grenlandia, porty morskie są zamykane. Fuck! Czyli mamy zamknięte porty morskie już tutaj w Grenlandii, ale na szczęście, zanim zamknęli mi port, udało się wynieść gdzieś do Rosji. Także spoko, Grenlandia może sobie już powoli wymierać, już mnie pingwiny nie obchodzą. Natomiast obchodzi mnie Rosja. Obchodzi mnie to, żeby właśnie... Obchodzi mnie to, co to mają jeszcze kraj wilgotny, zimny 17% w ogóle i wiejski. Co? Zmanipulowane! Ten przełom pomoże w opracowaniu leku. Uuu! To niedobrze, to nie jest dobra informacja dla nas. Dobra, wiejski kraj. Wiejski kraj, wilgotny i zimny. Wiejski. Czy możemy coś zrobić w wiejskim kraju? Możemy zrobić coś takiego chyba w wiejskim. Potrzebujemy 10 punktów, żeby się bardziej rozprzestrzenić. Dobra, jesteśmy dalej. Okej, dobra, lecimy w ten wiejski kraj. Jep, poszliśmy. Trzeba uważać, 20%. Świat się, że tak powiem, całkiem ogarnie. Zobaczmy, ile mamy dni. Jeden rok i jakiś procent dni do ukończenia, więc nie jest dobrze. Za szybko mnie tu odkryli, to głównie dlatego, że zaczynaliśmy na Grenlandii, ale jest ładnie. Rozprzestrzeniamy się całkiem hardo. Też trzeba by zacząć też inwestować w te kraje. Teraz trochę bardziej... Dobra, na początku to. Jeszcze jeden punkt. Dobra, w kraje właśnie klimatu suchego czy gorącego. Zmutowano nowy objaw paraliż. On jest spoko, bo powinien... Zobaczmy, jak on tutaj robił, co on tu robił. O, dużo objawów. Nie, ale on znacznie utrudnia leczenie i bywa śmiertelny. Zobaczmy, czy to się odbiło na dniach. Zaraz zobaczymy, tylko stąd wyjdziemy. Okej, czy to się odbiło? No, dalej jest jeden lat i coś. Szacowana data, na to trzeba patrzeć. 31 października. Okej, 31 października, dobra, to trzeba obserwować. Ja właśnie chcę zobaczyć, jak to rzeczywiście liczbowo się prezentuje, ta zmiana. W przetasowaniach, jak się prezentuje i jak się prezentuje właśnie poprzez dodawanie takich rzeczy. Liczby do mnie przemawiają, więc zobaczymy. Porada jest mi dla mnie nieistotna. Dobrze, mamy dużo punktów. To mi się bardzo podoba.
Tylko teraz tak, co my tutaj chcemy? Może chyba trzeba rzeczywiście tę immunosupresję zrobić, ponieważ stąd będzie więcej odnóg, ale na początku jeszcze zainwestujmy w ptactwo, żeby się bardziej lądowo rozprzestrzeniać i zmniejszmy odporność. Okej, mamy zmniejszoną odporność. Ludzie teraz bardziej będą się, że tak powiem, Grenlandia się załamuje. <laughs> Załamuje się, bo tam jest kupa lodu, więc się wiadomo, pod ciężarem dużej ilości kawy i pingwinów, które są teraz wielkie, grube i tuczne, ponieważ są opite, to się na pewno Grenlandia załamuje, to jest proste. Lekarstwo w 25% kompletne, a zatem trzeba by spowolnić lek. Teraz zobaczmy. Chcę to zobaczyć dokładnie. 28 października przewiduje mi 2017, a teraz jeżeli użyję tego, okej, i damy im trochę przelecimy z grą, w sensie takim, że puścimy ją trochę dalej, to zobaczmy, jaka będzie. 23 grudnia 2017, czyli widzicie, spowolniliśmy trochę pracę nad lekiem. Bardzo spoko, okej. Widzicie, teraz się rozprzestrzeniamy bardzo hardo. Dobra, zainwestujmy teraz w to i zainwestujmy w specjalne zdolności. Mam nadzieję, że to po prostu da radę. Wierzę po prostu w to, co tutaj się dzieje. Mimo że nie widzę żadnych zmian na paskach. Zwiększone opady w wilgotnych krajach. Wilgotne kraje stają się znacznie wilgotniejsze z powodu globalnego ocieplenia. Dobrze, wilgotność. Wilgotność, wilgotność, wilgotność. To coś mamy do wilgotnych krajów. O, właśnie! Tutaj są niestety tylko te. Tu są... Dobra, transport lotniczy w takim wypadku. To są wiejskie kraje, więc to nas nie interesuje za bardzo. Biedne kraje, sorry, nie wiejskie. Wiejskie to były z owcą. Dobra, zobaczmy co dalej. Chcemy to też oczywiście rozprzestrzenienie się wodą, żeby było łatwiejsze. Całkiem ładnie, zobaczmy, proszę bardzo. Ładnie, bańka za bańką, proszę bardzo. Czy Kanada już? Nie, Kanada jeszcze nie. Dobra, trzeba im pomóc trochę w suchych krajach. Zobaczcie, mamy tutaj dużo tych rzeczy, ale suche kraje też muszą mieć pomoc. Także jeszcze zwiększymy rozprzestrzenianie w biednych krajach. Co my tutaj możemy zrobić fajnego, moi drodzy? Zobaczmy, co nam daje jeszcze większą zaraźliwość. Po prostu kaszel daje nam większą zaraźliwość. Daje nam większą zapalenie płuc również. Tu po prostu śmiertelność. O, to jest całkiem niezłe. Kichanie, bardzo spoko. Nudności. To tak trochę mało, ale stamtąd może pójść więcej. Chwilę, bo sobie patrzę. O! To jest całkiem dobrze. Do każdego paska dodaję mniej więcej tyle samo. Zakażenie ogólnoustrojowe. To w sumie nie byłoby głupie, ale... Może jeszcze spójrzmy tutaj. Pchły, które teraz będą znacznie zmniejszają podatność jaj i larw na ekstremalne klimaty. To mi się bardzo podoba, więc w to zainwestuję. I jeszcze chcę w gorącym klimacie, żeby było lepiej i ładniej i przygotowane było to, żeby Afryka trochę się szybciej poddała moim kawofilskim działaniom.
Okej, umieszczono na liście chorób obserwowanych. Trzeba będzie niebawem zacząć trochę inwestować również w przetasowanie genetyczne. Niemcy przewodzą w globalnych pracach nad lekiem. Niemcy. Dobra, zobaczmy te niemiaszki. Trzeba by walnąć w wielkomiejskie, bogate, wilgotne i zimne. Okej, wielkomiejskie, bogate i zimne. Spoko. Grenlandia. Panuje anarchia. Tam już nie ma badań w tym regionie w ogóle. Teraz będzie 50%. Jesteśmy w Kanadzie. Okej, 50%, dobra. Nudności się rozwinęły, to one są spoko. Nudności mogą być. Nudności są tutaj, więc bardzo spoko. To prowadzi nam dalej do wymiotów, więc wymioty niech będą. Wiem, że wymioty plus chyba biegunka dawały nam plucie krwią? Znaczy plucie wymiotami? Nie, jakoś zaraz. Kichanie? Jakieś to było, nie pamiętam, było jakieś fajne połączenie, które dawało całkiem niezły boost. To wcale nie jest głupie, jakby tu się rozwinąć. Tutaj mamy zapalenie płuc. W sumie mogłoby być, ale jeszcze poczekam, ponieważ chcę mieć lekki zapas tych wszystkich rzeczy. W razie czego, gdyby było trzeba coś tam kombinować. 55%, więc mniej więcej tyle, ile miałem na początku, więc, moi drodzy, czas na pierwsze... Aha, trzeba będzie również odporność na leki zmniejszyć, ale trzeba będzie wreszcie zainwestować w pierwsze przetasowanie, żeby trochę ich opóźnić. Zaraz, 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 wszystko damy radę, żeby nie było. O, trochę za bardzo się leczą, widzę. No, gdzie są te punkciory? Co do kurwa, przestaliście kawę pić? No, hejt na Nescafe, czy co? Okej, jest okej, 75%, dobra. Czyli trzeba działać. Przetasowanie genetyczne, jep. Dostali w papę, zobaczmy w ogóle, ile teraz oni mówią. Mówią, że 13 grudnia 2016, rok wcześniej, niż zapowiedziana, wcześniej było, niż zapowiedziana kiedyś, okej. Teraz mamy 10 stycznia 2017, ale to wciąż jest niebawem. To cały czas zasuwa. Okej, jesteśmy w Ameryce Południowej, 70... Bardzo szybko zasuwa. Trzeba będzie inwestować ostro w przetasowanie teraz. No właśnie, no właśnie, 29, 28. Działajcie kraje, działajcie, zarażajcie i się wybijajcie, bo ja potrzebuję punktów. Ogłoszenie urządzenia i iCure. AppleSoft. <laughs> AppleSoft, serio. Ogłasza nowe urządzenie iCure, które pomoże w leczeniu kawofilii. A data premiery nie została jeszcze wyznaczona. Srajcie się, że tak powiem wam bezpośrednio. <laughs> Dobra, spróbujemy na razie użyć uodpornienia genetycznego. Zobaczmy teraz, jak to się zmieni. 23 stycznia. Dalej 23 stycznia. Serio? U, 50... A ile punktów dostałem tak nagle? Ciekawe czemu. Dalej 23 stycznia. Ha! Dziwne. Cała Afryka się trzyma, o dziwo. Wszystko tu ładnie pozarażane, a Afryka daje radę. 39% jeszcze zdrowych. O, trochę widzicie, zaczęcie z Grenlandii nie było zbytnio... Nie było aż takie skrajnie super. Właśnie, muszę koniecznie to ogarnąć, bo tu będę miał super bonusy do mocniejszego przetasowania. Powinienem najpierw zainwestować w to, no ale... Damy radę, dobra, mamy jeszcze trochę punktów. Czy chcemy zebrać 34? Chcemy zebrać 34.
Chcemy. O właśnie, proszę bardzo, znowu coś tam ucięło. Czyli teraz prawdopodobnie mamy więcej czasu. Tak, 26 luty, zdobyliśmy trochę czasu. 38 punktów, bardzo dobrze. Idziemy w to. O, będziemy musieli pójść jeszcze w to. Odporność na leki po raz kolejny, opracowanie leku utrudnione, no właśnie. iCure wydany na całym świecie. Ludzie spieszą się, aby nabyć nowe dotykowe urządzenie, które ma pomóc wyleczyć kawofilię. Pogięło was? Co to ma być w ogóle? Znak czasów po prostu. Cały czas procent tam zapieprza, co mi się średnio podoba. Okej. Touchscreen trash dostałem, wy nie widzicie tego achievementa, ale ja go tutaj mam. iCure odnosi porażkę, ludzie chorzy na kawofilię pocą się tak bardzo, że ekran dotykowy iCure pęka. <laughs> Serio, w ogóle jaki random, co to ma być? Ale cały czas widzę, że jest grubo. Nowy obrzęk płuc, nowy objaw. Dobra, i tutaj, moi drodzy, jest wzmocnione przetasowanie. I do tego właśnie zmierzam, tylko 44 punktasy potrzebuję do tego. Trochę muszę pozbierać, nie wiem, czy mi się w ogóle uda. Cały czas próbuję zwalniać tamte działania, ale widzę, że 12 marca teraz. Dobra, jesteśmy w Afryce, w kolejnym państwie, co mi się podoba. Zarażeni martwi, patrzę na statystyki. Wymiotowanie na odległość! O, udało mi się, czyli co? Kaszel i wymioty. Dobrze, czyli kaszel i wymioty to było to połączenie, spoko. Ale kurde, cały czas jeszcze Afryka dzika i nie rozprzestrzeniają się tak łatwo, jak powinni. 92%, fuck, 3%, 4%, serio? No bez jaj. Chyba sobie dadzą radę w takim wypadku. Żeby było ciekawiej, to widocznie musiałbym zainwestować trochę tu. Tylko teraz to mi się już punktowo nie opłaca. O kurde, czyżby rzeczywiście kawofilia była wyleczona i została, że tak powiem... No, coś mi się wydaje, że może być pewien problem. Z tego co widzę. 98%. Skubańcy 14. No dobra, mamy... Nic nie mogę zrobić, nie mam... O kurde, o fatalnie. Kanada. Lekarstwo rozprowadzane na całym świecie. O nie. O nie. O nie. No cóż, to co widzieliście na początku odcinka, co wam pokazywałem, okazało się, że było bardziej skuteczne niż to, co teraz. Niż to, co teraz ogarnąłem. Świat przetrwał. Pytanie brzmi, czy to dlatego, że nie zainwestowałem odpowiednio dużo na przykład w śmiertelność, ponieważ śmiertelność cały czas jest niska, być może dlatego trochę, że tak powiem, jest słabo, ponieważ w ogóle nie inwestowałem w to, żeby wytępiać ludzi. Być może to jest przyczyną tego, że oni tak dobrze im szło, objawy są wysokie, a śmiertelność niska. Może dlatego, Może dlatego się nie udało. Chociaż widzicie, no tak się skupiłem <laughs> na tym inwestowaniu w leki, że w końcu się jednak nie udało. No cóż, moi drodzy, no tak bywa czasem, prawda? Nie ma to tamto. Także ja oczywiście postaram się jeszcze tę czarną śmierć pokonać. Nie udało mi się pokonać niestety w odcinku. Tak czasem bywa. Wszystko przez tę cholerną Grenlandię, czyli nie warto startować z tej pozycji, ponieważ oni, przynajmniej w tej chorobie, bo oni tutaj ogólnie za bardzo ogarniają i zanim tu już cokolwiek się stanie, to oni już wyleczają, już procenty lecą, a ja nie mam punktów, ponieważ jestem tylko w jednej biednej Grenlandii. Więc, no cóż, no, trochę mnie wkurzyła, dlatego chciałem od niej zacząć i wytępić ją jako pierwszą. Także, moi drodzy, ja na pewno postaram się jeszcze w Czarną Śmierć zagrać, być może ją wykończyć i wtedy odblokujemy tutaj kolejne rzeczy, kolejne zabawki. Ale teraz, zanim przejdziemy do kolejnego scenariusza, to wracamy na chwilę do głównej gry. No i tak, tutaj też oczywiście nie poodblokowywałem, ale mamy jeszcze Priona, wirus Necroa, nanowirus i broń biologiczna do odblokowania. I teraz tak, będę chciał przede wszystkim, wydaje mi się, pokonać, że tak powiem, ludzkość prionem i zagrać wirusem Necroa, który ponoć, z tego co mi pisaliście w komentarzach, potrafi tworzyć zombie. Więc wydaje mi się, że to może być ciekawy wirus, także będę w niego celował i jego postaram się wam pokazać w następnym odcinku. Mam nadzieję, że się uda, że nie będzie niespodzianek, że nagle ho, ho, wiecie co, nie udało się, nie miałem czasu i więc zagramy prionem, nie? Więc postaram się, więc jeżeli macie jakieś pomysły na nazwę, to wymyślajcie je dla wirusa Necroa. Necroa w ogóle mi tu brzmi jakby właśnie jakieś powracanie ze zmarłych, czy jakaś nekrofilia, bądź cokolwiek. Badania wykazały niezwykłe zdolności regeneracyjne. Cholera wie, co to będzie, więc możecie właśnie coś z nekromancją wymyślać, czy ogólnie z czymś takim, co jest związane z regeneracją, czy z, nie wiem, z grabarzami, z trupami, czy cokolwiek. Tymczasem, jeśli film wam się podobał, możecie zostawić jak zawsze lajka, pamiętajcie śledzić kanał, być zawsze na bieżąco. Ja wam pięknie dziękuję za ten odcinek, gdzie nie chcieli po prostu mojej kawy wypić wszyscy, bo jakaś kawa była widocznie niedobra. Złe ziarna, jak złe ziarno, to zła kawa, jak zła kawa, to nawet nie przyjmie jej trawa. Chciałem zrymować, ale wyszło mi jak zwykle, także ja wam pięknie dziękuję, wielka piona, do zobaczenia w kolejnym odcinku z Plague Inc. Evolved. Cześć!